A teraz zaprowadzimy was do wymarzonych domów. Powiedzcie dziękuję, pieski. Dziękuję, pieski. Oj, nie, wcale nie o to mi... Cześć, pieski!
Jestem przekonana, że nasi wodni przyjaciele marzą o czystych oceanach. To nam zajmie sporo czasu i wymaga wiele wysiłku.
I tak nie zrobimy wszystkiego od razu, ale to nie znaczy, że nie warto już zacząć. Patrzcie, ile sprzątnęłyśmy. <laughs> Co słychać? Misja wykonana?
Dzisiaj spełniliśmy wszystkie marzenia.
Tak!
Świetna robota, drużyno marzeń! Brawa należą się naszym gościom specjalnym.
Gdybyście dziś rano powiedzieli mi, że tak dużo zrobimy i pomożemy tak wielu lalkom, normalnie bym nie uwierzyła.
Wiecie, a wszystko to dzięki małym kroczkom.
To było marzenie. Hej, czy my spełniliśmy dzisiaj także własne marzenie, aby dobrze się bawić podczas pomagania?
Jasne, że tak.
Czyli znowu sukces!
Drużyna Marzeń!
Chyba przypomina nam, żebyśmy spełniły nasze marzenie o tańcu.
Hej, <laughs> to na co jeszcze czekamy?